Derby Trójmiasta kończyły rundę jesienną rozgrywek w pierwszej lidze piłki ręcznej mężczyzn. Niepokonany we wcześniejszych dwunastu kolejkach lider Wybrzeże Gdańsk podejmował wyjątkowo w Ergo Arenie Spójnię Kar Do Gdynia. Przed dwoma laty oba kluby stanowiły jedność, ale od sezonu dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego grają oddzielnie. Mecz rozgrywany w obiekcie na granicy Gdańska i Sopotu miał być preludium do spotkania Polska kontra reszta świata, oficjalnie kończącego karierę Artura Siódmiaka. Obie ekipy rozpoczęły mecz dość nerwowo, a piłka rzadko wpadała do siatki. W dodatku sędzia odsyłał na ławkę kar zawodników gospodarzy, tak więc po dziesięciu minutach to Spójnia prowadziła trzy do dwóch. Chwilę później Wybrzeże grało w podwójnym osłabieniu, ale przyjezdni nie do końca potrafili z tego skorzystać. Po kwadransie gry było już sześć do pięciu dla Gdańszczan i od tego momentu rywalizacja zaczęła przebiegać według przewidzianego przed pierwszym gwizdkiem sędziego scenariusza. Faworyt odskoczył na kilka bramek i zaczął budować przewagę. Pierwszą połowę Wybrzeże wygrało szesnaście do jedenastu. Po przerwie jednak grająca bardzo ambitnie Spójnia zdołała dojść rywali na dwie bramki w trzydziestej siódmej minucie i o czas poprosili trenerzy Waszkiewicz i Wleklak. Reprymenda szkoleniowców przyniosła skutek i na dziesięć minut przed końcem przewaga gdańszczan wynosiła już dziewięć trafień. Gdynianie nie poddali się jednak i walczyli do końca, niwelując stratę do czterech goli. Na więcej nie było ich jednak stać. Wybrzeże Gdańsk wygrało ze Spójnią Kar Do Gdynia trzydzieści jeden do dwudziestu siedmiu.
Cieszy fakt, że, że udało nam się wygrać wszystkie mecze w pierwszej rundzie, aczkolwiek mieliśmy kilka takich meczy jak dzisiaj, gdzie e, mieliśmy za dużo przestojów, wydaje mi się, że w obronie kilka, kilka prostych błędów, błędów w ataku i e, to się, to się mściło na boisku. No, w drugiej rundzie nie możemy sobie pozwolić na takie coś, jeżeli, jeżeli myślimy o tym, żeby, żeby awansować do Ekstraklasy, bo czeka nas w trzeciej kolejce, zdaje się, wyprawa do, do, do Nielby, gdzie to będzie praktycznie, wydaje mi się, mecz o wszystko.
Fragmenty bardzo dobrej gry nie wystarczyły Spójni, żeby w derbach Trójmiasta sprawić niespodziankę.
Bardzo się staraliśmy urwać te punkty, bo to było takie nasze małe, małe, małe życzenie świąteczne, ale mamy jeszcze za dużo takich przestojów w grze, że gramy dobrze, dobrze, dobrze i, przestoj, i tracimy właśnie tak. I tracimy kilka bramek, dlatego nas, nam odskoczyli trochę, a potem znowu spróbowaliśmy gonić.
Wybrzeże rundę jesienną zakończyło idealnym bilansem, czyli kompletem trzynastu wygranych spotkań. Żeby awansować do Superligi, trzeba będzie jednak równie dobrze grać na wiosnę.
Ja jestem na, naprawdę dobrej myśli, bo mamy, mamy dwa wyrównane składy i, i, i myślę, że coraz, coraz lepiej to wygląda. Przynajmniej na treningach nie zawsze to się przekłada na mecze, ale normalnie w meczu dochodzi do tego delikatny stres, do adrenaliny, ale mówię, no mamy, mamy półtora, półtora miesiąca do tego, żeby, żeby wejść w to wszystko i, i grać na sto procent.
Teraz szczypiornistów czeka przerwa świąteczno-noworoczna. Na parkiety pierwszej ligi powrócą w trzecim tygodniu stycznia dwa tysiące czternastego roku.